Cześć, nazywam się Anka Hostyńska i dzisiaj opowiem Ci, pokażę, jak nie siedzieć na piłce. Ponieważ tak, siedzenie na piłce też może sprawić, że uszkadzamy sobie kręgosłup. Obserwuję, że bardzo wiele osób, kiedy ma usiąść na piłce, robi to tak, jak siedzi zazwyczaj po prostu na kanapie, na czymś miękkim. Czyli podwija miednicę, jeszcze bardzo często to są kolana do środka i automatycznie cały kręgosłup się zaokrągla. No i jeżeli na piłce siedzisz chociaż trochę w tą stronę, w ten sposób, ja to trochę wyolbrzymiam, ale chociażby w ten sposób, to już jest obciążanie kręgosłupa i proszenie się o dyskopatię, jak i pospinane mięśnie dna miednicy. No więc dobra, czy w ogóle siedzenie na piłce przy komputerze, szczególnie właśnie jeżeli masz pracę siedzącą, czy ma w ogóle sens? Tak, ma sens, ale po pierwsze, nie siedź od razu przez cały dzień, ponieważ Twoje mięśnie nie są przyzwyczajone do tego, żeby siedzieć bez oparcia cały czas, żeby były zaktywowane mięśnie stabilizacyjne. Więc zacznij od tego, żeby siedzieć przez pół godziny, a później wróć do krzesła albo do stania. To też jest taki dobry cykl, trochę posiedzieć na krześle, trochę stanąć, jeżeli masz możliwość biurka stojącego, siedzącego i trochę na piłce. Zacznij od pół godziny przez tydzień, 2 tygodnie, a jeżeli to już dla Ciebie będzie ok, to troszeczkę wydłużaj ten czas. No i jak siedzieć? Po pierwsze, ułożenie nóg. Kolana i stopy układamy na szerokość bioder, czyli nie siedzimy w ten sposób, nie siedzimy w ten sposób, chociaż to już jest lepsza opcja, ale też warto starać się, żeby stopy były na podłodze. Tylko jeżeli usiądziemy ze stopami i kolanami i biodrami w jednej linii, to wtedy też nogi nas wspierają w prawidłowej postawie i sprawiają, że w tej pozycji, mając tak ułożone nogi, trudniej się zgarbić. Żeby mając ustawione tak nogi, móc dobrze siedzieć miednicą, ważna jest odpowiednia wysokość piłki. Jaka to jest odpowiednia? Najmniejsza piłka, jaką możesz mieć, to taka, gdzie kolano i staw biodrowy masz w jednej linii, czyli mniej więcej taka piłka, na której ja aktualnie siedzę. Czyli mój staw biodrowy i kolanowy są plus minus na jednej Jeżeli biodro jest niżej niż kolano, to znaczy, że ta piłka jest dla Ciebie za mała, zbyt mała jest średnica, albo po prostu musisz ją bardziej dopompować. Oczywiście dozwolone jest, żeby biodro było trochę wyżej od kolana i to jest ok, jeżeli będzie trochę wyżej, ale niech ta wysokość, różnica będzie mniej więcej taka, że biodro tutaj, kolano tutaj, znowu też niezbyt duże. No i jeżeli już mamy dobrej wielkości piłkę, to po pierwsze też nie siedzimy zbyt głęboko na niej, bo to nas będzie zachęcać do tego, żeby się zgarbić. I też nie siedzimy jakoś bardzo mocno z przodu, mniej więcej w połowie piłki, co też może nam się wydawać, że jest trochę bardziej z przodu. Pięty pod kolanami, no i teraz układamy miednicę. Tak samo jak siedząc na krześle, powinniśmy czuć, że siedzimy na guzach kulszowych, czyli chwyć każdy pośladek, wyciągnij spod siebie i poczuj, że siedzisz na kościach w pośladkach, że miednica jest wręcz jakby troszeczkę wygięta do tyłu. To sprawi, że odcinek lędźwiowy kręgosłupa będzie miał swoją naturalną krzywiznę, ponieważ on nie powinien być idealnie prosty i absolutnie nie powinien być wygięty w tą stronę. Powinien być delikatnie wygięty do przodu. Dlatego też tak ważne jest ułożenie miednicy, ponieważ jeżeli miednicę dobrze ułożysz, cała reszta kręgosłupa już automatycznie ułoży się lepiej. Piłka daje też ten plus, że jeżeli na niej siedzisz, to możesz się wiercić. I to jest ważne podczas długiego siedzenia, żeby się móc trochę powiercić, trochę poruszać miednicą na wszystkie strony, trochę poskakać, trochę się poprzeciągać. Piłka też sprawia, że można po prostu zrobić koci grzbiet na niej, łącznie z miednicą, po prostu co jakiś czas się rozluźnić. A jeżeli chcesz wzmocnić mięśnie stabilizacyjne jeszcze dodatkowo, to proponuję Ci dwa proste ćwiczenia. W pierwszym położymy się bokiem na piłce, czyli usiądź sobie biodrem na piłce, oprzyj się o nią łokciem i wyprostuj nogi. Jedna noga na drugiej. Sprawdź, czy się nie ślizgasz. Jeżeli masz panele w domu, to lepiej będzie bez skarpetek. W ogóle często jest to <laughs> ćwiczenie robić lepiej bez skarpetek, żeby się nie ślizgać. I jeżeli to będzie ok, jeżeli tutaj utrzymasz równowagę z nogą na nodze, to daj też rękę na udo. I też nie o to chodzi, żeby tu być bardzo nisko piłki, żeby być w ten sposób, tylko tak jak mówiłam, jesteś ustawiony na środku piłki, podparty łokciem. I jak tutaj też utrzymasz równowagę, to potem możesz po prostu spróbować sobie też zrobić parę kółeczek nogą do tyłu.
Ale tak, żeby miednica się nie ruszała i żeby nie ruszać całym ciałem. I tak, owszem, w tej pozycji będzie tak, że będziesz próbować złapać równowagę w każdą stronę. Kilka razy gdzieś spadniesz. I to jest właśnie dobre, bo to gibanie się i co jakiś czas spadanie z piłki uczy nasze mięśnie, jak reagować, kiedy się pośliźniemy, stracimy równowagę, żeby nie zrobić sobie krzywdy przy upadku.
Jeżeli podoba Ci się moje podejście do ćwiczeń, to zapraszam Cię na platformę treningową Body Restart, ponieważ trening to rozmowa z ciałem, a nie wydawanie rozkazów.
I drugie ćwiczenie, gdzie możemy też wzmocnić obręcz barkową i brzuch, to turlanie się na piłce, czyli klęknij sobie przed piłką, połóż się na nią brzuchem i klatką, ręce na podłodze, tylko ważne, żeby łokcie były luźne, nie na sztywnych łokciach, barki daleko od uszu i powolutku idziesz do przodu. I tutaj też jest jeszcze jedna ważna rzecz, że jak zejdziesz brzuchem z piłki, żeby nie puszczać miednicy brzucha w dół, żeby on się w ten sposób nie wyginał. Brzuch lepiej, żeby był troszeczkę za wysoko niż za nisko. I w ten sposób możesz sobie dojść do momentu, kiedy dotkniesz stopami piłki. Pamiętaj, że lepiej mieć za wysoko miednicę niż za nisko. I powoli w tył, ale tak, żeby nie mieć usztywnionych i przeprostowanych łokci, żeby rzeczywiście obręcz barkowa mogła pracować. I tak możesz sobie kilka razy chodzić do przodu i do tyłu, pamiętając, żeby nie opuszczać brzucha w dół, bo tylko obciążysz lędźwie. I tak, tutaj też może się zdarzyć, że będziesz spadać na różne strony, ale jak już mówiłam, to jest pozytywne zjawisko, ponieważ Twoje mięśnie uczą się reagować na upadek. I tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejną środę o 17:00 na kolejnym odcinku Korepetycji z ruchu. Do zobaczenia. Pa, pa.